Witam bardzo serdecznie wszystkich przedstawicieli branż, witam szefów sekretariatów, witam szefów sekcji krajowych. Bardzo serdecznie dziękuję, że przyjęliście zaproszenie na to spotkanie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się na tradycyjnym opłatku. Dobro i pokój, pokój i dobro. I przede wszystkim tego pokoju w waszych sercach, w gronie waszych najbliższych, tego pokoju, który niech płynie także z poczucia dobrze spełnionego obowiązku, z dobrze wykonanej pracy. Życzę wam. Życzę wam nadziei w sercu i wiary głębokiej, a wiara to fundament.
W tym roku 30 lat od tego momentu, w którym oprawcy wydali wojnę swojemu narodowi. Wyglądało to różnie. Dlatego w te święta i w te nasze spotkanie opłatkowe pamiętajmy to, co było 31 lat temu, ile naszych koleżanek i kolegów było internowanych. Byli w gronie rodzinnym, ale innym, w naszym gronie solidarnościowym. I takiej solidarności, takiej rodziny na te trudne czasy i ten nowy rok życzę nam wszystkim, bo to jest dla nas budujące i dla nas najważniejsze. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęść Wam Boże. Dziękuję bardzo.
W Polsce już żadnych innych związków nie ma. No, bo ty masz lekki i chemii. Problem polega na tym, żeby skutecznie rozwiązywać problemy. Nam się udaje. Moi kapitalni szefowie sekcji, którzy są, mam ich 9, świetnie sobie radzą. Nie brzydzę się tym, że walczymy o swoje i że dopominamy się o narodową gospodarkę. Bardzo cieszę się, że udało mi się porozmawiać z najbogatszymi ludźmi w Polsce i namówić ich do tego, żeby inwestowali w Polsce, żeby w polski przemysł, właśnie sektor paliwowo-energetyczny, jeśli już mają inwestować. Z tego jestem bardzo zadowolony. Pomocny tutaj mi był oczywiście w tym i szef regionu wielkopolskiego, i z szefami regionów bardzo współpracujemy. Więc to był rok bardzo udany.